Mam nadzieję, że tamte nie będą tak zarośnięte. W głębi lasu.
Zobaczymy.
No nie byłby taką ścieżkę znaleźć. Ogółem. O. Standardowo wejście przez okno i przez rozjebane drzwi.
Graffiti.
Uuu!
Graffiti jest. Co jest?
Co to tu robi, kurwa?
Co?
<laughs> No skoka.
Nieźle.
Chyba kurwa.
A tu resztki z odkurzacza.
Słucham?
Resztki z odkurzacza.
Dach jest strasznie, kurwa, złym tym. Złej kondycji.
Tu nie aż tak.
To tu się zapada praktycznie. 25%. A tam dalej jeszcze jest.
Nie, tu pies był.
Jest?
No, nic nie ma.
Ho. No ale dach jest giga w stanie.
Łoho, no faktycznie.
Tak?
Aha, nie, że się tu próbowali zabarykadować.
To jest, żeby ci nie wiało, wiesz?
To <laughs> jest sus.
To jest dramat, naprawdę.
Nawet w środku lasu znajdziesz susa.
Co mam tu dalej?
No.
W ogóle to jest lodówka, nie wiem, czy wiesz.
Ty faktycznie.
Boję się tam wejść głębiej. Oj, ale co fajną kolekcję kamieni, zobacz, kurwa, jakie piękne. Fajne strasznie.
Mm.
To są moje kamienie. Yo! Tu jest kolejny parasol. Ej. Zatkał dziurę. Od komina pewnie.
No. Przeciąg leciał.
Ale chuj, dobra, ryzykuję, łapę. Jak mnie zabije, to powiedz, że robiłem co kocham. Widzę perłę. To już wiem, gdzie to mieszka. Dobra. Tu nie ma nic ciekawego. To jest kolejna parasolka. Tam jakieś...
Szczątki z telewizora. A ktoś tu rozróbę zrobił.
Co to jest? Gówno czy karm? Chyba gówno. Co jest?
Ciekawe, ile tam jest?
To jest bardzo dziwne, wiesz?
Czemu?
Bo tak dziwnie to wygląda trochę.
Czemu?
Tak nietypowo. Patrz, są jakieś takie opony w ziemi, tak dziwnie.
Opony, no to widzę. No ale to na przykład opony w ziemi to na przykład jak masz takie traki do jeżdżenia rowerami, to trochę tak nie wygląda.
Nie wiem. Patrz, co tu jest. To jest jakaś pasza czy gówno?
To jest gówno królików.
Królików, one takie duże robią.
No? Tak. Albo zające.
Chłopie, tu wszędzie nasrane jest.
No.
Mi się wydaje, że tu jelenie siedzą. To jest zbyt duże na jakieś króliki.
Możliwe. Może i masz rację. Albo łosie. On jest kolejny. Ten się kurwa ledwo trzyma już.
No.
Cegły skradli.
Kurde, już drzewa rosną w tym.
Yo. Hej, ja chuje. Cicho ciemno. Yo! Chłopie, 2008? Co nie?
No.
2014. Cześć, to 11 lat temu. A to 12 jeszcze. Tutaj dawno kogoś nie było. Chyba że byli, ale nie robili graffiti.
Ale buty. No.
A got? Trzeba F dopisać.
Coś się tu smoliło. O, a to. Czy taki głaz tu przywlekły. Nieźle. Dom cały wybebeszony.
No. Nawet kurwa zabrali ze ścian te przewody.
Może tu drzewo wyrosło, kurde. Nieźle. O, tu ładny piesek był. Kaflowy.
Dawaj piwnicę.
Dobra. Lot. Coś z lotu chyba. Torba z lotu?
Nie gadaj. Nasz ukochany azbest.
Tutaj się napierdalali, ogólnie nie wiem, czy wiesz, Warisofta.
No.
Kuleczki.
No. No fajna, fajna miejscówka.
Gorzej jak kurwa se grasz z kolegami, nagle cię spierdoli dachówka na głowę.
No.
Z azbestem, kurwa.
Co?
No, kurwa jedną układkę.
Jak?
Żyje. Ale czy to by się dało w ogóle tak wleźć? Dałoby się.
Jesteśmy...
Wchodzisz tak, czy?
Nie no, może. My jesteśmy chyba teraz w piwnicy.
Możliwe. A taka niska nie była? Chyba że to jest po prostu ten, zawalone tej tak to podnosi.
Nie wiem, nie wiem. No chyba tak.
To jest kurwa jedna wielka ziemia, obie próchny pierdolone. Bomba Polski. 2018. Luśka. Jakaś ta z żerandola. Zobacz na podłogę.
O.
Możesz zaryzykować, ale ja nie wchodzę. No. Git? Ta kładka mnie rozpierdala. To dalej, nie?
To jest taki trochę starszy.
Nie wiem. A mam więcej drewna?
No. Chyba tak.
A nie, bo to było siano. To na półce to było.
O.
To dziwnie śmierdzi strasznie. Wiesz to? Takim menelem.
<laughs> No.
Ale fajnie ma to jakiś fajny szpyc zrobiony. Gałązek.
Ty no.
Wiesz czemu nie wiem?
No.
Tu jest rzepa.
A, okej. No tu pies był. Chyba od lodówki. Czy... Taka mała chałupa.
No mówię ci, dynastia Ciang Ciung, jak chuj. Ja to przytrzymam, a ty pociągnij. <laughs> O, wyszło.
A, rozwalone z dołu, kurde.
A pokaż jak jest z drugiej strony.
Szkoda. Ładne.
No. Z dynastii King Kong.
Teraz jak to weźmie.